Potężna i czarująca modlitwa, wzywając wstawiennictwa Ojca Pio w pilnych sprawach. Panie Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, gromadzimy się przed Tobą w pokorze, aby przywołać Twoją boską obecność. Wzywamy Twoje pełne miłości i współczucia serce w imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Dziś szczególnie prosimy o wstawiennictwo Twojego wiernego sługi, Ojca Pio, którego życie było odzwierciedleniem Twojego miłosierdzia i dobroci. On, Panie, był narzędziem uzdrowienia i światła, i w Jego imię prosimy, aby Twoja wola wypełniła się w naszym życiu. Nasza wiara umacnia się przez przykład Ojca Pio, który z odwagą i pełnym zaufaniem do Ciebie stawiał czoła własnym bólowi i wyzwaniom. O chwalebny Ojcze Pio, Ty, który zostałeś wybrany przez Boga, aby żyć w cierpieniu, ale także doświadczać uzdrowienia i cudów. Ty, który doświadczyłeś w swoim ciele mocy Bożej, wstawiaj się za nami teraz, w naszych najpilniejszych i najtrudniejszych chwilach. Ty, który uzdrowiłeś tak wiele ciał i dusz, który przywracałeś pokój zrozpaczonym serkom i przyjmowałeś wszystkich, którzy do Ciebie przychodzili, błagamy z gorącą wiarą, abyś pomógł nam przezwyciężyć otaczające nas przeciwności. Niech przez Twoje cierpienie zostaniemy uwolnieni z więzów, które nas krępują, a przez Twoje wstawiennictwo otrzymamy boskie uzdrowienie, które pochodzi tylko od Ciebie, Panie. O Panie, Ty, który powiedziałeś, ja jestem Panem, który Cię uzdrawia, ufamy Twojej mocy przemieniania życia. Wiemy, że przez wstawiennictwo Ojca Pio nas słyszysz, przyjmujesz i w swojej nieskończonej miłości nas uzdrawiasz. Z wiarą prosimy, abyś, podobnie jak uzdrowiłeś ciało Ojca Pio i uczyniłeś go narzędziem uzdrowienia dla innych, dotknął nas dzisiaj w sposób głęboki. Niech każda choroba, każde zło, każdy ból zostaną rozproszone przez Twoje uzdrawiające światło, które objawia się na ziemi dzięki Twojej boskiej łasce. Wierzę, Panie, w moc uzdrowienia, która płynie z Twoich rąk, i dziś, przez wstawiennictwo Ojca Pio, powierzam Ci moje cierpienia. Spójrz na moje potrzeby, moje troski, moje bóle. Jak On, pragnę ofiarować Ci moje cierpienie, wierząc, że podobnie jak On, również i ja otrzymam cud. Ojcze Pio, Ty, który byłeś tak głęboko zjednoczony z Chrystusem, doświadczałeś cierpienia ciała i duszy. Znałeś ból, ale również doświadczyłeś mocy Pana. Wiedziałeś, że Bóg może czynić cuda w Twoim życiu i w życiu tych, którzy do Ciebie przychodzili. Historia Ojca Pio to historia niezachwianej wiary i absolutnego zaufania Bogu. Nigdy nie wątpił w Twoje miłosierdzie, nawet w najciemniejszych godzinach. Dlatego wzywamy Jego wstawiennictwa, całkowicie ufając Twojej obietnicy uzdrowienia.
Niech, tak jak On, także i my żyjemy z odwagą, nawet w obliczu burzy, wiedząc, że Ty, Panie, jesteś naszym schronieniem. Niech Twoja łaska, Panie, otoczy nas jak płaszcz ochronny. Usuń z nas wszystko, co uniemożliwia nam pełne życie naszą wiarą. Uzdrów nasze zranione serca, odnów nasze dusze i przynieś ulgę naszym ciałom. Wierzymy, że Twoja moc jest nieskończona i że kiedy ufamy Tobie, nie ma choroby, której nie można wyleczyć, ani cierpienia, którego nie można złagodzić. Poprzez Ojca Pio uczysz nas, że cierpienie jest mostem do świętości. Niech w naszych udrękach znajdziemy w Tobie siłę do przezwyciężenia trudności. Z Twoją pomocą i wstawiennictwem Ojca Pio niech doświadczymy cudu uzdrowienia, uwolnienia i wewnętrznego pokoju. Panie, niech pokój Chrystusa, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, otoczy nas teraz. Niech nasze rodziny doświadczą tego pokoju. Niech Twoje światło rozprzestrzeni się na wszystkich znajdujących się w trudnych sytuacjach, przynosząc nadzieję, ulgę i uzdrowienie ich dusz i ciał. Przez wstawiennictwo Ojca Pio, niech nasz dom stanie się miejscem łaski, gdzie panuje pokój i gdzie Twoja obecność jest nieustannie odczuwalna. W każdej chwili udręki przypominaj nam o Twojej nieskończonej miłości i współczuciu. Kiedy czujemy się samotni lub opuszczeni, przypomnij nam życie Ojca Pio, który nigdy nie zwątpił w swoją wiarę, nawet w godzinach bólu. Niech jego życie modlitwy i służby będzie dla nas wzorem, abyśmy, podobnie jak on, żyli w pełnym zaufaniu do Ciebie. Z wdzięcznością, Panie, dziękujemy za Twoje miłosierdzie, które obejmuje nas w każdej chwili. Dziękujemy za uzdrowienie, które otrzymujemy w naszym życiu, za przywrócone zdrowie i za pokój, który wraca do naszych serc. Dziękujemy za wstawiennictwo Ojca Pio, który swoim życiem wiary i modlitwy pomaga nam znaleźć drogę do Ciebie. Ojcze Niebieski, z głębi serca dziękujemy za Twoją obecność w tym momencie. Dziękujemy za wysłuchanie naszych modlitw i za łaskę uzdrowienia, pokoju i nadziei. Niech we wszystkim, co robimy, zawsze oddajemy chwałę Twojemu imieniu, idąc za przykładem Ojca Pio. Przez Jego wstawiennictwo prosimy, abyśmy zawsze byli umacniani w wierze. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana, i przez wstawiennictwo Ojca Pio modlimy się, ufając w Twoją miłość. Amen. Święty Ojcze Pio z Pietrelciny, urodzony jako Francesco Forgione 25 maja 1887 roku w małym miasteczku Pietrelcina we Włoszech, poświęcił swoje życie modlitwie, pokucie i służbie innym. Od młodości wykazywał głęboką duchowość i bliską więź z Bogiem. W wieku 15 lat wstąpił do zakonu braci mniejszych kapucynów, przyjmując imię Ojca Pio. W czasie formacji zmagał się z problemami zdrowotnymi, w tym gruźlicą, które na dłuższy czas uniemożliwiały mu apostolską działalność.
Jednak jego niezachwiana wiara i oddanie modlitwie podtrzymywały go na duchu. W 1918 roku ojciec Pio otrzymał stygmaty, widzialne znaki ran Chrystusa, stając się jednym z nielicznych świętych w historii, którzy nosili te znamiona. Ponadto posiadał niezwykłe dary, takie jak bilokacja, czytanie w sumieniach i dar prorokowania. W ciągu swojego życia ojciec Pio był świadkiem niezliczonych cudów. Jeden z najbardziej niezwykłych miał miejsce w 2002 roku, gdy Lucrecja, matka prawosławnego kapłana Wiktora Tudora, została zdiagnozowana z rakiem w stadium terminalnym. Po modlitwie przed wizerunkiem ojca Pio doświadczyła niewytłumaczalnego uzdrowienia, co doprowadziło do nawrócenia całej lokalnej wspólnoty prawosławnej na katolicyzm. Inny niezwykły cud dotyczył generała, który podczas II wojny światowej wydał rozkaz ataków lotniczych na Włochy. Po tym, jak został uratowany przez mnicha, który pojawił się na niebie, generał udał się do ojca Pio, aby wyrazić swoją wdzięczność. Generał, który był protestantem, nawrócił się na katolicyzm po tym spotkaniu. Ojciec Pio zmarł 23 września 1968 roku. Jego ciało zostało ekshumowane w 2008 roku i znaleziono je nienaruszone, co uznano za świadectwo jego świętości. W 2002 roku został kanonizowany przez papieża Jana Pawła II, co oficjalnie potwierdziło jego świętość. Ojciec Pio był człowiekiem głęboko oddanym Bogu i postacią o ogromnym wpływie duchowym, nie tylko we Włoszech, ale także na całym świecie. Jego życie było naznaczone niezachwianą wiarą, nawet w obliczu największych trudności. Doświadczył wielu cierpień, zarówno fizycznych, jak i duchowych, ale we wszystkim tym wiara była siłą, która go podtrzymywała. Mimo ciągłego bólu spowodowanego stygmatami i intensywnej walki duchowej, ojciec Pio nigdy nie tracił nadziei, zawsze okazując głęboką miłość do Boga i innych ludzi. Podczas swojego życia ojciec Pio poświęcał się modlitwie, medytacji i celebracji Eucharystii. Spędzał niezliczone godziny na modlitwie, często w samotności, zawsze dążąc do głębszego zjednoczenia z Bogiem. Jego duchowe porady były poszukiwane przez wiele osób, a on zawsze prowadził je z mądrością, wskazując drogę nawrócenia i umocnienia wiary. Moc modlitwy ojca Pio jest niezaprzeczalna. Ludzie z całego świata zgłaszali cuda po wezwaniu jego wstawiennictwa. Od uzdrowień fizycznych po nawrócenia duchowe, wielu świadczyło o potężnej obecności Boga w swoim życiu, która przejawiała się za pośrednictwem modlitwy ojca Pio. On sam głęboko wierzył w wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny i znaczenie zaufania Bogu we wszystkich momentach życia. Jednym z najbardziej imponujących cudów związanych z ojcem Pio było uzdrowienie ciężko chorego mężczyzny, który cierpiał na nieuleczalną chorobę.
OjciecPio, ze spokojnym spojrzeniem pełnym miłosierdzia, dotknął głowy mężczyzny i w jednej chwili choroba zniknęła. Takie uzdrowienia, zarówno fizyczne, jak i duchowe, są często opisywane w relacjach o Ojcu Pio. On wierzył, że prawdziwe uzdrowienie pochodzi z całkowitego oddania się Bogu i przebaczenia win, zawsze kierując tych, którzy do Niego przychodzili, do poszukiwania pokoju wewnętrznego i przebaczenia. Innym godnym uwagi aspektem życia Ojca Pio była jego zdolność do bilokacji. Wiele świadków relacjonowało, że widziano go jednocześnie w różnych miejscach, co fizycznie nie było możliwe. Ten dar był jednym z wielu sposobów, w jakie pomagał ludziom, odwiedzając ich w potrzebie, nawet będąc fizycznie w swoim klasztorze. W wielu swoich pismach OjciecPio podkreślał znaczenie akceptacji cierpienia i ofiarowania go jako daru dla Boga. Wierzył, że cierpienie odkupieńcze ma wielką moc oczyszczenia i przemiany. Często mówił, że nieważne jest to, co nas spotyka, ale jak na to odpowiadamy z wiarą i zaufaniem Bogu. Jednak OjciecPio nie był tylko postacią cudów i nabożeństwa. Był również człowiekiem pełnym współczucia i zrozumienia dla słabości innych. Wiele osób, które zbliżały się do niego, aby się wyspowiadać lub uzyskać duchowe wskazówki, doświadczało głębokiej troski i miłości, jakie okazywał każdemu z nich. Z wrażeniem człowieka głęboko miłosiernego, który w wyjątkowy sposób rozumiał ludzkie cierpienie. Świętość Ojca Pio nie ograniczała się jedynie do jego mistycznych doświadczeń czy cudów. Przejawiała się także w drobnych codziennych działaniach jego życia, w wierności powołaniu kapłańskiemu i całkowitemu oddaniu się służbie Bogu oraz innym ludziom. Kiedy OjciecPio zmarł w 1968 roku, świat stracił prawdziwie świętego człowieka. Jego obecność jednak pozostaje żywa w tych, którzy zwracają się do niego w modlitwie oraz w jego nieustannym wstawiennictwie. W 2002 roku kanonizacja przez papieża Jana Pawła II była oficjalnym uznaniem jego świętości, ale dla tych, którzy go znali i zostali dotknięci jego życiem i nauczaniem, był świętym na długo przed tym. Dlatego dziś nadal modlimy się za jego wstawiennictwem, prosząc o pomoc w chwilach potrzeby, pewni, że On, który tak intensywnie żył modlitwą, pokutą i oddaniem Bogu, nadal prowadzi nas na drodze do świętości. Jeśli szukasz uzdrowienia, pocieszenia lub pokoju, zaufaj wstawiennictwu Ojca Pio. On zawsze jest gotów pomóc tym, którzy szukają Boga z szczerą wiarą. Pamiętaj zawsze, modlitwa ma moc przemieniać serca, leczyć rany i przynosić pokój, którego tak bardzo pragniemy. W imię Boga, za wstawiennictwem święta Ojca Pio, możemy prosić o uzdrowienie naszych rodzin, przywrócenie zdrowia, pokój w naszych duszach i oczyszczenie naszych serc. Teraz, w ciszy i modlitwie, powierzmy Mu nasze intencje, pewni, że dzięki Jego pomocy mogą wydarzyć się cuda.
Uczył nas żyć z wiarą, nadzieją i miłością, dlatego wierzymy, że zawsze będzie z nami, wstawiając się u Boga za wszystkie nasze potrzeby. Osoba ze złożonymi dłoniami, Panie, niech przykład Ojca Pio zainspiruje nas do życia w nieustannej modlitwie i oddania Tobie. Spraw, abyśmy byli silni w wierze, jak On, i zawsze ufali Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. Amen. Osoba ze złożonymi dłoniami.